W ostatnią sobotę listopada w pięknej wiosce Horni Lomnej, położonej w Beskidzie Śląsko-Morawskim, odbyło się międzynarodowe seminarium Dědictví Karpat. Uczestnicy mieli okazję wysłuchać prelekcji na temat karpackiego zbójnictwa w różnorakim ujęciu. Przybliżone zostały najwcześniejsze dzieje zbójnictwa w Beskidach, a także opisany został okres świetności beskidzkiego zbójnictwa przypadający na drugą połowę XVI i początek XVII stulecia. Słuchacze usłyszeli o strojach, jakie nosili i broni, jaką posługiwali się zbójnicy przy uprawianiu swego rzemiosła. Mogli także podziwiać oryginalne eksponaty z muzeum w Przyborze. Dr Urszula Janicka-Krzywda w prelekcji Miłość i zdrada, czyli zbójnickie frajerki opowiedziała o losach zbójnickich kochanek. Przy okazji uczestnicy seminarium dowiedzieli się sporo na temat zwyczajów i praw zwyczajowych, jakim podlegały partnerki zbójników. Profesor doktor habilitowany Jiří Langer z Rożnowa pod Radhoštem zabrał słuchaczy na wycieczkę wehikułem czasu, rozpoczynając swą opowieść na temat przemytników od czasów średniowiecza, a kończąc na całkiem współczesnych historiach o przemycie zwierząt, alkoholu czy butów w drugiej połowie XX wieku. Czas między prelekcjami wypełniła muzyka góralska zaprezentowana przez zespół Górole z Mostu u Jabłonkowa.